Witajcie, z tej strony phone guy. A to jest FNaF World. Gra wydana przez Scotta, to znaczy przez lolzhaxa. Wcześniej wydana przedpremierowo lolzhax włamał się na Scott Games. Tak właśnie będzie wyglądał FNaF World. Uwaga, zobaczmy, jak to zaatakowało nas. Pizza nas zaatakowała. Okej. Okay. Balon Boy nas zaatakował. Matko. Ale dobra, żyjemy. I znowu to samo. <laughs> Przegram właśnie. Rozumiem. Boost Songs. Heal Songs. Zły endoszkielet. Aha, skille jakieś odkryliśmy. Co to jest? Coś kupiłem, ale nie wiem co. <laughs> Nie no, gra naprawdę śmiesznie wygląda. Z tego, co czytałem gdzieś w internetach, to jest przeróbka gry Scotta, która się nazywa... Łomatko. Kurczę, jak ona się nazywa? Zapomniałem tak szczerze. O drugi poziom nabiliśmy. Ale nie, te typy są za dobre. Będziemy się musieli wycofać. Aha, nie, nie, nie. Cofaj się, cofaj się, cofaj, cofaj, cofaj tu. Odkryliśmy tutaj na przejście. Boost Songs. Czyli ten system polega na tym, że skille jako takie są nie tyle zdobywane, co <laughs> zużywalne. O, tak dziwnie trochę, ale okej. Dobra, coś czuję, że przegiąłem, przychodząc tutaj. Ale zobaczmy. <clears throat> Dobra, dajmy sobie niby radę, ale trochę głupio tak marnować te skille cały czas.
Ok, wycofajmy się, wycofajmy. Przechodzimy sobie tutaj, zobaczymy mniej więcej, co się dzieje. Boost. Of course. Wycofuj się, wycof. Aha, dobra, żyćka. Coś kliknąłem, nie to kliknąłem. O rany. Dobra, stój tu. Musimy boosta załadować. Co to jest AMP? Dobra, czwarty level. <laughs> Rozkręcamy się tu trochę. AMP. Uuu, AMP to jest dosyć silne. Mamy tego dużo, więc póki co możemy trochę się pobawić. Łomatko. Dobra, większość HP-ków nam jednym atakiem zadał. Masakryczne te potwory. <laughs> Ok, wycofaj się, wycofaj, wycofaj, spokojnie, nie szalejmy aż tak. Ulecz się i ugryź. Tu nie ma przejścia, tu nie ma przejścia. Nie ma. Trzeba... <laughs> Co to jest? Bro boy. Wygląda jak balon boy, ale... O matko, co to jest? Okej. Jest, znaleźliśmy tajne przejście następne. Nie, czy... Eee. Nie źle. Aha, skille straciliśmy wszystkie. Więc w tej chwili możemy sobie je od nowa zebrać. Skrzyneczki. Złoto, złoto. AMP. Dobra, póki co jesteśmy tutaj ustawieni. Tam na dole jest sklep. To było ciekawe. Boost. Życia. Tu i tu na górze też coś jest. Ale to drogie. <clears throat> Boost.
No dobra, teraz już sobie <laughs> tu radzimy. Boosty. Dobra, teraz wydaje mi się, że widać, które drzewka są takie. Bro boy. <laughs> Nie, bro boy mnie dobija. O, następny upgrade. No nie wiem, to wygląda na dosyć prostą grę w koncepcji. Mu, trucizna. <laughs> Poszło szybciej niż myślałem. O. Zobaczmy, jak sobie radzimy bez niczego. Dobra. Trzymaj AMP. <clears throat> Boost Songs. Tam następne serduszko. A, nie stać nas. Boost. Mamy boosta dużo, a tamtego już mało. No i lepiej bić z ręki, bo mamy ten upgrade na broń. Heal Songs. Boost. A teraz nie weszło. Ale to bijemy. <laughs> Nie no, dobra. Dobra, muszę przestać boostów marnować. Boosty, nie boostów, boost. Nabiliśmy 7. level, jest. Jest progres. Tu się nie przejdzie. Okej. Dobra, może zacznę zbierać pieniądze, ponieważ tam na górze minęliśmy coś, widzieliście to chyba. I to było coś dosyć dobrego, zdaje mi się. Było strasznie drogie. Przydałby się nazbierać na to pieniądze. Czasem tu chyba jest już wyższy poziom. Uuu, Quadendo. Co to jest? No powiem, że Scottowi się udało jak na trollową grę. O, to już mnie mocno bije, to już mnie mocno bije. U matko. Dobra, pójdziemy na całość. Pójdziemy na całość. O, nabiliśmy 8 level. Tu też mam jakieś itemy. Dobra, dobra. Znaczy poekspimy sobie tu w tej chwili. Pójdziemy ogólnie na całość. Zużyjemy to wszystko, a potem damy się zabić i od nowa sobie zbierzemy te skrzyneczki. To jest ogólnie prosty poziom.
Więc nie powinno być jeszcze aż tak źle. O, checkpoint. Chyba checkpoint, nie wiem. Boost songi. Dobra, mamy boostów dużo. Bum. Jeszcze coś gorszego. I to chyba nas rozwali. Nie, nie, bo mamy żyć. Okropnie jest dużo. Okej, <laughs> zaraz, zaraz nabijemy 9. level. Tym, tym, tym i tym. 9. level. AMP. Uuu. AMP i boosty. Znaleźliśmy mangle, a raczej ksangle. Co to jest ksangle? Jakoś szybko pada. Co to był za smok? Ale trzeba się o ścianę ocierać. Co jest to na górze? Wygląda, jakbyśmy do końca doszli. Red Bear. Dawaj go. Zobaczmy, co to jest, to coś tu. Może nie? No oczywiście <laughs> security. Oczywiście wiadomo, z kim się tamten typek skojarzył. Z purpurowym. Ale dobra. Wygląda na to, że to nie on. <laughs> A przynajmniej z tej perspektywy to nie on. Okej, wygraliśmy. 10. level. No fajna, fajna, prosta gierka, bym powiedział. Czemu mi nie wchodzi ten atak? Ten oto. Ta trucizna, czy co to jest? Bum. Wycofajmy się może.
O, pamiętam jak ty byłeś pamiętam jak ty byłeś zagrożeniem Mudpie. <laughs> Ja już Sangra. Z wszystkich moich niepewności to wychodzi na <laughs> bardzo fajnego troll game'a. Problem polega na tym, że strasznie antywirus na to ciśnie, bo to w końcu taka... Ja tu już byłem. Chyba. W końcu to taka prosta gra. Exe. No to komputer myśli, że to jest wirus. I blokuje. Dobra, zbierzemy sobie hajsy na te 800 coś tam. Ile on mi zadał? O matko. 850 czy ileś tam na tego itema, co tam na początku był. I na tym <laughs> skończę odcinek. Może zrobię z tego więcej i zobaczę, jak wam się przynajmniej ta gra spodoba. Mimo wszystko to jest trollowa gra. Jak już to przejdziemy, to zobaczymy jakieś tam trudniejsze tryby. No co, powiedzcie, co o tym sądzicie. Dla mnie to wygląda na fajną, prostą gierkę do nagrania. O, tu są skrzynki. A tymczasem jest bardzo fajna, prosta, szybka. O, to się udało. Ciekawe, czy to wszystko to jest po prostu takie postacie jakieś żartowe, czy to coś jest jakąś zapowiedzią tego oryginalnego FNAF Worlda. O matko, już po mnie. Już po mnie! O! Rozłożył mnie. Nie. Ledwo przeżyłem. Dobra, coś lepszego niż AMP Boosty. Dajcie mi w tych skrzynkach pieniądz. Pieniądz! A nie 3 razy AMP Boost. O, gold. Ale mnie leje. Łomatko. Teraz mam 11 poziom, to teraz to mi może naskoczyć. Znowu AMP. No nie wiem, co to robi to inne. Może leczy, może właśnie o to chodzi. Leczenie. Zobaczmy, co tu jeszcze jest, może coś mi dam. Ten już 8 zadaje, dawaj boosta. Bo nam coś zrobi.
No trucizna też nie wskakuje znowu. Tu byłem. AMP. Uuu, nieźle wali. Co się będziemy męczyć? Co się będziemy męczyć? Jest. 862. Idziemy do góry. Idziemy do góry. Okej. Pum. Nie wiem, co właśnie zebrałem, ale coś zebrałem. Zobaczymy jeszcze tego purpurowego typka, który ma... Ile ma tej mocy, jaki jest bajeran. O, teraz to coś weszło. To chyba nam po prostu atak zwiększa. Szału nie ma. <laughs> To leczy. AMP. Tak po prostu. I więcej AMP. Jeszcze więcej AMP. Okej, potrzebowałem cię akurat. I mamy żyćka następne. Na pewno zgodzę się, że to... O, tu jeszcze mamy dwie rzeczy do zebrania. To później. Na pewno zgodzę się, że gra wygląda prosto, monotonnie. Ale ma ten swój smaczek na pewno. Ile ty dostaniesz? 55. U, ten Ksanglet już mi sporo zadał. AMP, same AMP, lol. Naprawdę. AMP to już my mamy aż za dużo. Okej, idziemy tu. To wygląda, jakby to już był final boss. Dobra. Boosty by nam się przydały tam. Ale tu uderzyło. Mocno.
Okej. Tylko żeby mnie coś jeszcze znowu nie zaatakował po drodze. Purple Guides. To może być nasza przegrana. No matko. Ten to nieźle zadał. Dobra. Więc to było z tej strony na tyle. To jest takie ogólne pokazanie tego FNaF World Halloween Edition. Jeżeli wam się spodobało, to skomentujcie, powiedzcie, co o tym sądzicie. A ja może zrobię kontynuację tej gry, pokonamy w końcu tego Purple Geista. Powiedzcie, co o tym sądzicie po prostu w komentarzu. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach.